Proszę Państwa, to jest bardzo krótki filmik pod tytułem Kustosz montuje swoje paczki, które od roku już były w planach. No i właśnie polakierowane zostały. Teraz montujemy tutaj wytłumienie. Pokażemy je w formie takiej jeszcze nie do końca zmontowanej, ale już polakierowanej, żebyście Państwo widzieli profesjonalizm. Prawda? Tak to wszystko wygląda ładnie. W środku też jest pomalowane. Tutaj lakier struktura, nie wiem, czy ją będzie widać, ale jakoś myślę będzie. Prawda? I teraz pokaż, Krzysiek, jak wkładasz głośniki, które później już będziemy podłączać, robić zwrotnice i tak dalej. Mm, także, proszę Państwa, to jest o tyle sensacyjna paczka, że tak jak powiedziałem, jak żeśmy ją pierwszy raz pokazali surową, że to jest pierwsza paczka P M P z głośnikiem Vermona, które były przeze mnie regenerowane przez trzydzieści lat i zostały mi już ostatnie sztuki. Dwie dostał Krzysiek i chyba jeszcze mam cztery. Także gdybyście Państwo przypadkiem nabrali ochoty na taką paczkę, to to jest wszystko do powtórzenia. Jest to duża paczka, nie ukrywam, jak na piętnastkę może, może nawet lekko przyduża, no ale to wymagało, te gabaryty wynikają z większych gabarytów Vermony, prawda? Także tak to będzie wszystko wyglądało. I nakręcimy jeszcze jeden filmik, jak już będą zmontowane finalnie z kratami, ze zwrotnicami, no i pomierzymy, zobaczymy. Bo tak jak mówię, jest to eksperyment. Ale oczywiście w tym gabarycie, nawet może trochę płytsze zrobię, klasyczna piętnastka z dowolną tubą, trzy rodzaje tub. I to taka typowa dwudrożna i tak jak już kiedyś wspominałem, może to być również paczka trójdrożna, czyli tu piętnastka i tutaj gwizdek i sześć i pół cala. Taka, taki jest plan. Także myślę, że, że to by było, to będzie krótki filmik, dwuminutowy. E, co my tu jeszcze? O, tu mamy ten cały bałagan do... Będziemy go później uruchamiać, e, czyli będziemy robić właśnie zwrotnicę, dobierać elementy. Tu możemy jeszcze raz pokazać, jak ta Vermonka wygląda od każdej strony. I jeszcze chciałem pokazać, jak to Krzysio sobie wymyślił, ponieważ tu są takie e, taki jest sposób podłączenia. Można tutaj albo e, podłożyć widełki, albo od góry. No więc Krzysiek zrobił, o, zrobił sobie takie profesjonalne konektory, które tutaj będą, o, prawda, ścisło wchodziły i tak to będzie wyglądało. Kable też są oczywiście najwyższej półki. Jak ktoś Zwraca uwagę na okablowanie. To proszę bardzo. No tutaj są dane tego głośnika. czterdzieści osiem herców rezonans, osiem ohmów yy, impedancja, pięć i dwa rezystancja, dwieście watów w R M S. Klasyczna Vermona trzydzieści siedem zero dwa, zmodyfikowana przez firmę P M P. Tak jak mówię, a <laughs> taka jeszcze ciekawostka. Wspominałem tam chyba kiedyś, że w księdze gości wpisał się taki pan, któremu robiłem e, J B L-e różne. Kupił też moje piętnastki, a stosunkowo niedawno, bo w zeszłym roku, jak się dowiedział, że te Vermony jeszcze mi tam zostały, to, no to też kupił takie dwie Vermony. No i teraz mi napisał właśnie maila, że panie Piotrze, tam te J B L-e, no super, ale te Vermony, i teraz cytuję, te to dopiero robią robotę. <laughs> Tak jest, tak jest napisane w tym mailu. Dobra, koniec chwalenia się i koniec filmu. Krótkiego, bo niecałe pięć minut, ale myślę, że ciekawy był. Dziękujemy bardzo i bierzemy się do roboty.